Ej, latarka mi nie działa. Czemu nie mogę jej wyłączyć?
<laughs> To jedynkę kliknij.
Zepsuta latarka! No i wywaliło mnie. Już chyba wiem dlaczego. Ja pierdzielę, ale ta gra jest zrąbana.
O, siema. Dobrze. Dołącz, Maciuś. Siema. Widzisz go?
Dzień dobry.
<laughs> Maciek załamany.
Dzień dobry.
Ona to.
<laughs>
To idziemy.
Nie, szukałem mimika.
Ko...
Ale speedrun, ty!
Co to to? Oho.
Speedrun życia.
<laughs>
Ej, coś mi się stało.
O nie.
Wczytuje mi się coś.
Czy to jest Oskar?
Ej, gdzie wy jesteście?
No nie, nie.
<laughs> Dobra, byłem zmutowany, nieważne.
Przecież to...
Dobra, odmutowałem się. <laughs>
Ja...
Ej, gdzie wy jesteście?
Nie wiem.
Nie wiem, bo to losowo idzie. Musisz tak.
Ja biegam jak upośledzeniec. Jak widzisz takie czerwone światełko, to spieprzaj, nie?
Musisz znaleźć...
Tak ci tylko mówię.
Gdzie jesteście?
Na razie kuźwa nic nie widzę.
Mam siekierę, ty co jest?
Masz siekierę już?
Gówno mam.
No, o, zbugowałem się.
A ja mam latarkę.
A, to idzie, to idzie!
Kuźwa, nie chce mi się w to grać już.
O, siema Maciuś, na shifcie biegasz.
Ja! Dziękuję, spotkałeś mnie.
Czekaj, Maciek, musimy
Jesteśmy obok.
Maciek pisze.
znaleźć takiego pokoju z deszkami, bo tam będzie taka sikierka fajna.
Dobra, idę za tobą, krzesło. I musimy teraz znaleźć Wojana, bo nie fajnie będzie.
Nie wiem, ja biegam.
Ej!
Jezus Maria, jak się zesrałem.
O, weź ten kamień, weź ten kamień, weź ten kamień, weź.
Ej, a gdzie ty jest? A, to jesteś ty. Dobra, mamy
Przyjaciele,
Słyszysz go?
kamienie.
Słyszysz go?
ja jestem przy siekierze.
Słyszysz go?
No słyszę.
Jak słyszycie kroki i czerwone światełko, to spadajcie.
No to... On jest tam. Zabił kogoś. Idziemy stąd, idziemy.
Kuźwa, boję się.
Kolejny kamień. Wojtuś!
Nie no, dobra, szybko.
Wojtuś! Wojtuś, chodź!
Pójdź tu!
Jest!
Dobra.
Chodźcie za mną, chodźcie za mną, za mną.
Dobra, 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 idziemy, idziemy za nim.
Dobra. Krzesło, krzesło, krzesło. Dobra, czekaj, czekaj, dobra, jestem.
Tu.
Jestem.
Tu jest siekierka.
O, jest, jest! Dobra, weź sikierę. Jakby na ciebie biegł ten...
Ja też chcę! Mam siekierę!
Jakby na... Maciek, jakby na ciebie biegł, to musisz w niego rzucić sikierą, to się omami.
O, o.
Czyli trzymać siekierę, a nie latarkę.
Tak. Jakby się na ciebie rzucił...
No, jak... To...
Dobra, ktoś trzyma latarkę, a i dwójka trzyma siekierę, dobra.
Ja trzymam latarkę, nie?
No to idziemy za Wojanem, świstak.
<laughs> Świstak. Dobra, go.
I tak, krzesło.
Świstak, krzesło.
Oski, Oski, stara nazwa, to świstak, piękna nazwa.
O, alo, włącz latarko.
No, bo...
O nie, nie słyszę go. Lepiej było, jak go słyszałem.
Ej, a jak rzucać? Normalnie jakby się strzelało?
No, jak klikniesz, no.
No musisz kliknąć. Tylko jak ją rzucisz, to nie możesz jej podnieść, musisz na nowo.
A, dobra, no to wiem.
Czekajcie, ja sobie tu odblokuję.
Muszę jej szukać?
To jest latarka, to jest ten jakby coś.
Dobra.
Druga siekierka. Można dwie siekierki zabrać?
Nie.
Nie.
Chodźcie ubić gnoja.
Kurde.
Koledzy, chodźcie ubić gnoja.
Błagam, zabijmy go.
Nie wiem, ja
To będzie piękne.
To znaczy,
sobie
Ej,
jego się nie da
biega.
nie,
zabić, jego się tylko da walnąć jakby, nie? <laughs>
Jedziecie za mną?
No, nie.
nie, zgubiliśmy ciebie.
Gdzie wyście polegli?
Tu jest.
Chodź.
Nie no. Koledzy no.
Znajdziesz się.
Dobra, wracaj. Ej, Oskar, gdzieś ty? Dobra, krzesło.
Tu, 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 chodź. Tu jest.
Przynajmniej mamy siebie.
Tu gdzieś jest.
Dobra, trzymam latarkę, krzesło.
Tu idzie, tu idzie. Widzę czerwone światełko.
Serio? A ja nie.
Tu jest! Nie, nie trafiłem!
Co?
Nie trafiłem!
Chodź tu.
Uciekaj! Uciekaj!
Weź, trzymaj tą latarkę, bo mi się nie chce. Widziałem go.
Trzymaj tą latarkę, bo mi się nie chce.
<laughs> Nie no, dobra.
Nie wiem, biegnę losowo, biegnę losowo, biegnę losowo po prostu.
Gdzie ty, Oskar, jesteś, kuźwa?
Nie tutaj!
Dobra, mam cię, mam cię, mam cię. Dobra, biegnę za tobą cały czas.
Gdzie jest ta siekiera?
Muszę cię mieć na oku.
Słyszę go!
Zabił kogoś.
Zabił go. Zabił cię?
O w mordę.
Zabił cię?
Nie, ale słyszę go.
Marysia, idź stąd, bo będziesz się bała.
Jest to.
No, mi siostra przyszła do pokoju, to będzie klip.
O! O!
O nie.
Marysia, uciekaj, bo się wystraszysz.
Tu mimik.
Tu nigdzie nie ma tej siekiery. My już chyba...
Szukaj siekiery.
Gdzie ma być siekiera?
My kółka walimy, Maciek.
Ale ja już tu mam 8 kamieni.
Co? Po co ci 8?
No.
Ja go słyszę.
Ja też.
Żeby go walnąć kamieniem.
Oskar! Prawie żebym cię zgubił.
<laughs> No bo ja jestem szybki.
Oski. Speedrunner jeden.
O, w mordę, słyszę go.
Speedrunner.
Jakaś baba ma laga mózgu, nieważne.
Speedrun. Minecraft speedrun.
Ty, ale Oskar, nie uciekaj mi tak, żebym za tobą biegnął, bo jak się rozdzielimy, to będzie gówno.
Ej, tu jest.
Nie wiem, ja sobie chodzę z jakąś babą i tyle.
Tu jest, widzę światełko.
Jest tu?
Widzę, a nie.
Widzę was.
Ja nie widzę, ja nie widzę.
Są deski!
Dobra, jestem za wami.
Maciek, chodź, siekiera.
Masz?
Siekiera motka.
Dobra.
Czekajcie, ja sobie włączę lepszą grafikę. A mam na fulla.
Chodźmy go ubić.
O, Oskar! Znaczy Wojan! Znaleźliśmy ciebie.
Czekaj, ja muszę sobie walić kamienie.
<laughs> Dobra, chodźmy, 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 chodźmy. Idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu.
Krzesło, krzesło, krzesło.
Tędy.
Gdzie ty jesteś?
Tu idzie! Widzisz to?
Nie widzę.
O, ty. Dostał siekierą.
Rzucaj w niego, rzucaj w niego, rzucaj, rzucaj, rzucaj w niego!
Gdzie byście uciekli? A tu jesteś. Jezus Maria, jak się zesrałem.
Przyjacielu.
No chodź tu, chodź tu.
Nie, nie trafiłem! Maciek zginął!
Ja <laughs> zdechłem.
No.
O Jezu. Dobra, szukam.
Łata!
O nie!
Nie mogę w niego trafić tym czymś.
Teraz... Ej, ale ja nie wiem, gdzie jest teraz ta dziura.
Idę tu. O ty?
Gdzie ta dziura?
No dobra, znajdziesz. Jakąś dróżką musisz iść, nie?
Co?
Losowo musisz chodzić.
Trafiłem!
No chodzę losowo.
Trafiłem, trafiłem. Dobra, idziemy.
Jest, mam! Mam tą dziurę.
Dobra, Wojan, uciekamy stąd.
Ej, weźcie mnie, znajdźcie.
Speedrun! Zginąłem.
Wojtuś. Muszę znaleźć siekierę.
Dostałem po piętach.
Nie trafiłem go!
Ja nie wiem gdzie iść.
Trafiłem, trafiłem.
Zdechłeś?
No ja zdechłem.
Ale nie, czy krzesło zdechło?
Ja nie. Nie, nie. <laughs> Krzesło
Ja
<laughs> Czy
zdechło.
pierdzielę.
krzesło zdechło? <laughs>
<laughs> Było krzesło i krzesła nie ma.
No, słyszę go, jakby kuźwa walił.
Za tobą!
Co?
Maciun!
O, dobra, krzesło, mam cię. Krzesło nie jesteś, krzesłem.
No latarka głupie nie działa jak zwykle, no.
Krzesło.
Zaraz cię wywali pewnie. O nie, tylko wiesz, jaki jest problem, że ja siekierki nie mam.
Nie, nie działa.
Ja też.
Też nie mam.
On tu idzie, on tu idzie, on tu idzie.
Dobra, no to teraz tylko...
Słyszysz go?
Co to jest za winda?
O Jezu, on tu się zbliża.
A!
Krzesło!
Mam, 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 mam siekierę, mam!
Gdzie ty jesteś?
Mam gnoja!
Jezus, zrzuciłem w ciebie przypadkowo.
Dobra, ja chcę siekierę.
Wojtuś! Chodź tu! Uratuję cię!
Wojtek.
Zdechłem.
On jest tu za ścianą!
Nie, Wojtek. On tu jest!
Tu za ścianą jest!
Jezus, on wali... To jest jakiś kowal jeden, nie wierzę.
Marnąłem.
Szukamy go.
Kuba?
Chłop, co siekiery wytwarza.
No słyszę go, no.
Wojtuś! Wojtuś! Jesteśmy za tobą.
Wiem, idę po siekierę. Dawaj mi tą siekierę, no.
Masz? Ja nie mam. Jest, mam teraz siekierę.
O! Gdzie jesteś?
Tu, za tobą. Teraz za tobą, no.
O.
Oskarzek, dobra, Oskarek. Dobra, teraz idziemy może za Wojtusiem. <laughs>
Czekaj, ja do niego idę, ja walę speedrun.
Nie wiem, się boję.
Tu jest!
Kamień.
Nie trafiłem! Trafiłem!
Wojtuś, czekaj na mnie.
Tu jestem. Dobra, Maciuś. Mam siekierę.
Krzesło! Krzesło!
On tam jest! Ja! Zginąłem!
Ja też zginąłem.
Speedrun, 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 speedrun. Spieprzam przed nim. Gdzie on jest?
<laughs> Nas we dwóch zabił.
Wiem, widziałem.
Zabił nas! Dobra.
Ale nie widzę go. Pewnie zaraz mi zrobi...
<laughs> Czekamy tu na Maćka. <laughs> Wszyscy się zaraz udusisz, Maciek.
Aż go ścina! Aż go ścina, Wojan, aż go ścina!
Goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie. Goni mnie. Goni mnie, on mnie goni.
Ja jestem za tobą, ty.
Gonił. Wojtuś? O, dobrze.
Nie tam, nie tam, nie tam, nie tam, nie tam, nie tam, nie tam,
Słyszysz?
Wiem, ja ledwo co przed nim uciekłem. Uważaj, on tu jest! Tam był. Dobrze, no.
On mnie goni!
W sumie to tu możemy uciec.
Koledzy, zgubiłem was.
Bo tam jest, on tam jest.
Kurna, masz kamień?
Mam!
No.
Trzymaj się, Kirkę.
A!
Ej, on się zbugował.
Zabrałeś tą siekierę?
Ej, koledzy, on się zbugował.
To.
No stoi w miejscu i biega.
A, to czek...
No i dobrze.
O nie, nie, nie zbugował się!
O! Zabił mnie.
Maciuś.
Zabił mnie.
Jezus Maria.
No Maciek się na niego popatrzył i się odbugował.
Jezus.
<laughs> Maciek ma złe spojrzenie na potwory.
Teraz ja was będę nawiedzał po nocach.
<laughs> O nie.
Może Oskara, ale nie mnie.
Ej, krzesło, czekaj na mnie, ja tu...
Nie!
Jezus, on przecież ledwo co się zrespiłem i wyskoczył na ryja. Ja pierdzielę, co za skam. Ja się tak zesrałem.
<laughs>
Dobra, ta gra to jest skam totalny. On ma na nas fokusa. Nie, nie znajdę tej dziury.
Dobra, mam kamień. W ogóle wiedziałeś, że jak trzymasz siekierę w dłoni, to się świeci?
O, jest. Znalazłem.
No.
Nie wiedziałem. Ej, ale poszukajcie mnie, bo to coś mnie już zabiło 2 razy.
Nie, on nie świeci. Mnie też.
Chyba więcej.
Nie wiem, ja cię szukam, Maciuś.
To co, następny odcinek Damage V2?
Tak.
No.
O, Wojtuś, jestem za tobą.
Siema, chodź.
Dzień dobry. Tylko ja nie mam kamyka ani nie mam siekiery.
A! Nie idź tam, nie idź tam, nie idźcie tam, nie idź tam, gdzie ja, nie idź tam, gdzie ja nie.
Tam jest ten gościu gruby.
Jezus, ja już zdechłem chyba 4 razy.
Dobra, <laughs> nie wiem, czekam na was na spawnie, zrobimy outro, nie?
Coś mnie prześladuje.
No. Dobra, gdzie jest to pomieszczenie na głupią siekierę?
Dobra.
Nie.
Czekajcie, idę do was, musimy się znaleźć i robimy outro.
Kamień.
Tak.
Dobra. Czekajcie.
Nie ma.
Kumple, kumple, dobra, dobra, chodźmy, chodźcie tu, chodźcie tu.
Dobry, dzień dobry, chodź, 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 chodź.
Robimy outro, robimy outro. Jakieś dymy, dawaj Wojan, jakieś dymy, puść, puść coś. Dymy robimy.
Brawl Stars, Brawl Stars,
Leży.
Maciek, robimy dymy!
zadymiarze.
Ło.
O pucharkach ciągle marzę.
Ciągle marzę, Shelly, Rosa, Rosa, może Nita, to pokona ośmiobita.
Shelly, Rosa, może Rosa, Zenita, pokocha ośmiowita. Brawl Stars, Brawl Stars, zadymiarze. Brawl Stars, Brawl Stars,
Leży.
Maciek, robimy dymy!
zadymiarze.